Bo karny, czerwona kartka, czyli gra w przewadze, strzelamy gola, ty strzelasz gola. No i od tej pory wygląda, że będzie wszystko pod kontrolą.
No nie, no nie mógł ten mecz się lepiej ułożyć. Tak jak mówisz, czerwona kartka jeden zero. Nie mamy prawa po prostu tego meczu nie wygrać gdzieś tam, czy w pierwszej połowie, czy w drugiej. Musimy strzelić drugą, nie wiem, trzecią bramkę i zamknąć ten mecz. E, jechać do domu z trzema punktami, no. No cóż, cóż mogę powiedzieć, no tak czasami też, też, też tak bywa, gdzieś tam Warta w dziesiątkę broniła się, broniła, my nie wykorzystywaliśmy sytuacji. Wiedzieliśmy, że będą, jedyne co praktycznie będą mieli, no to gdzieś tam te stałe fragmenty, rzuty rożne, rzuty z autu, no i tak strzelili wyrównującą bramkę. No co zrobić, no mamy punkt, nic, musimy to przeanalizować i przede wszystkim strzelać bramki. No to nie jest tak, że my nie chcemy strzelać tych drugiej i trzeciej bramki, no mamy tę sytuację. Eee, dzisiaj było ich, nie wiem, przynajmniej chyba z pięć takich dobrych, a <laughs> oczywiście nie możemy strzelić, no. Eee, nie zawsze zagramy na zero z tyłu, gdzieś tam nie możemy tylko polegać na tej defensywie. Musimy od siebie więcej wymagać z przodu.
Dla ciebie dzisiaj widziałem duże uwolnienie energii po tym golu, bo, bo w tych pierwszych meczach no, to po prostu było widać. Nie byłeś pierwszym wyborem u, u trenera. Dzisiaj wychodzisz w pierwszym składzie, gol, taki personalnie oddech fajny.
No na pewno, no gdzieś tam każdy chce grać, mamy bardzo szeroką, wyrównaną kadrę. Eee, na końcu trener podejmuje decyzję, kto wychodzi w pierwszym składzie, kto już siada na ławce, no ja dzisiaj dostałem szansę. No tak jak mówię, no nieważne, nieważne jest to, kto gra, kto strzela, no taki mecz musimy wygrać.